Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gradania na planszy. Chciałem Wam dzisiaj powiedzieć na temat gry Tikal. Gra Tikal duetu Wolfgang Kramer, Michael Kiesling. Jest to już dość wiekowa gra, na którą wydawnictwo Egmont zdecydowało się troszeczkę odświeżyć i zaprezentować polskim graczom. Więc mamy polską wersję gry Tikal w innej szacie graficznej, egmontowskiej, 2 do 4 graczy, czas rozgrywki około godziny. Już Wam pokazuję, co w tym pudełku się znajduje i jak się w tą grę gra. W pudełku mamy planszę dżungli, która podzielona jest na takie heksy. Naokoło mamy tor punktacji. Tu mamy cztery początkowe heksy odsłonięte, czyli mamy obóz, mamy dwie takie małe świątynki i będziemy sobie dżunglę odkrywać. Ja tutaj już kawałek troszeczkę porozkładałem, czyli mamy jakieś tam rzeczy, które się tutaj mogą pojawić. Zaraz o nich powiem. Czyli jak już wiecie, jak widzicie, mamy takie heksy. Heksy są podzielone na stosy, czyli mamy oznaczenia A, B, C, do G. Mamy tutaj oznaczenia, które sobie będziemy tasować i następnie układamy je sobie w stosiki obok planszy i z których z nich będziemy sobie wyciągać heksy. Oprócz tego mamy, każdy z graczy otrzymuje zestaw drewnianych znaczników. Są to znaczniki, takie kostki, to są odkrywcy, to jest szef ekspedycji, wart trzech odkrywców, 3 razy wyższy, taki prostopadłościan. I mamy dwa obozy, obozy takie namioty, znaczy klocki w kształcie namiotów. I każdy z nas dostaje 18 kostek odkrywców, jednego szefa wyprawy i jedną kostkę do zaznaczenia punktacji. Oprócz tego otrzymujemy żetony skarbów. Wyglądają one w ten sposób. Mamy tutaj różne wizerunki. Po drugiej stronie wszystkie są takie same. A także takie płytki, które pokazują poziom, czyli mamy tutaj numerki, poziom świątyni, a tak naprawdę pokazują punkty, które będziemy zdobywać za właśnie świątynię. Na czym polega gra? Gra tematycznie polega na tym, że mamy wyprawę, jesteśmy w dżungli, w tej dżungli będziemy właśnie odkrywać tą dżunglę, będą tam znajdować się na tych heksach jakieś świątynie o różnym poziomie jakby odkrycia, heksy puste, na których mamy polankę, nic się nie dzieje. Mogą być troszeczkę lepsze świątynie, czyli takie lepiej zachowane, zakonserwowane. I mogą być jeszcze miejsca, w których będą znajdowały się skarby, czyli będziemy odnajdywać skarby zagubione przez wcześniejsze cywilizacje. Ostatnim heksem specjalnym jest heks w postaci wulkanu. Na każdym heksie mamy jeszcze takie kamienne płytki narysowane. One mogą być w ten sposób 2, 1, mogą być jakieś takie, na samym początku są one, jest ich więcej takich pojedynczych. Także te płytki też są istotne. I teraz jak wygląda gra? Gra wygląda w ten sposób, że każdy z graczy po kolei wykonuje swoją turę. Każda tura dzieli się na dwie fazy. Pierwsza faza jest to pociągnięcie płytki, następnie tą płytkę, którą wyciągnęliśmy, musimy umieścić na planszy. Zawsze musimy umieścić ją na planszy w miejscu, które już jest odkryte, czyli na początku do tych czterech, potem jak będą pojawiały się płytki, to do płytki, które są, do płytki, które już są. Ważne jest to, że trzeba tak umieścić tą nową płytkę, żeby było na nią wejście. Wejście są właśnie te kamyczki, tak? Czyli jeżeli chcę połączyć na przykład tą płytkę z tą płytką, to kładę sobie w ten sposób, że na tej jest ten kamyczek, na tej nie, ale to przejście jest zrobione. Dzięki temu <clears throat> kładę, wykonuję wszystkie rzeczy, czyli w tym przypadku losuję, tam są 4 skarby, losuję jakieś tam 4 skarby, kładę na tym 4 skarby i przechodzę do drugiej fazy swojego ruchu, czyli wykorzystania 10 punktów akcji na 7 różnych możliwych akcji. Każdy z graczy otrzyma taką ściągawkę, ile kosztują i jakie są to możliwe akcje, a ja już Wam pokazuję i powiem, jak one wyglądają. Po pierwsze, za jeden punkt akcji mogę w obozie, na początku głównym, jeżeli mam jakiś oboz już na planszy, to w obozie na planszy, zawołać swojego odkrywcę, tak? Czyli jeden punkt i mam swojego odkrywcę na planszy. Mogę takiego odkrywcę przemieszczać pomiędzy heksami, czyli on sobie może spacerować po tej dżungli. Spacerować może w ten sposób, że płaci koszt kamieni, które są pomiędzy płytkami. Czyli jeżeli pomiędzy jedną płytką a drugą jest tylko jeden kamień, to po prostu kosztuje to nas to jeden punkt akcji. Jeżeli są dwa kamienie, to kosztuje dwa punkty akcji. Jeżeli jest więcej kamieni, to suma tych kamieni to jest ruch. To na przykład jest na płytce dwa kamienie, tutaj trzy, więc taki ruch to jest 5 punktów akcji. Przypominam, jest ich tylko albo aż 10 na swoją turę. Możemy też za dwa punkty akcji w miejscu, w którym mamy swoich robotników, odkrywać taką świątynię. Czyli mamy świątynię, powiedzmy, poziomu czwartego. Mogę za dwa punkty akcji zrobić ją poziomu piątego, czyli jakby jest ona coraz bardziej cenna, coraz więcej odkrywamy. I tak mogę zrobić dwa razy każdą świątynię, czyli mogę z czwórki zrobić piątkę, z piątki szóstkę, ale w tej rundzie więcej tego nie mogę zrobić. To kosztuje dwa punkty akcji. Trzy punkty akcji kosztuje odkopanie skarbu. Jeden robotnik, czyli jeden taki nasz odkrywca, który stoi na płytce skarbami, płacąc 3 punkty akcji, możemy taką jedną płytkę sobie wziąć. Mogę zrobić to tyle razy, znaczy na płytce mogę zrobić maksymalnie to dwa razy, czyli mogę ściągnąć tylko dwa skarby, ale warunek jest taki, że muszę mieć tutaj dwóch robotników, czyli jeden robotnik zdejmuje jeden skarb, drugi robotnik zdejmuje drugi skarb.
Po co są te skarby? Skarby będą nam punktować. One są mamy tutaj na dole ściągawkę. Jeden skarb danego typu daje 1 punkt, dwa skarby 3 punkty, trzy skarby danego typu dają 6 punktów. Więc zależy nam na tym, żeby zbierać sety, kolekcje tych skarbów. Za 3, kolejna akcja, za 3 punkty, to jest wymiana skarbu z innym graczem. Wyobraźmy sobie, że mam na ręku takie dwa skarby, a drugi gracz ma taki skarb. Bardzo bym go chciał mieć, bo zebrałbym wtedy sobie zestaw, więc mogę za 3 punkty akcji zamienić się i zabrać mu to, a dać mu taki skarb. Powiecie może, że to jest trochę niesprawiedliwe. No do końca nie jest, ale z drugiej strony ten nowy gracz, któremu zabrałem coś, nie traci nic, będzie miał tyle samo punktów. Co daje mi takie zbieranie przynajmniej dwóch lub trzech takich samych skarbów? A mianowicie to, że jeżeli mam dwa takie same skarby, już w tej akcji na mnie nikt nie może wykonać, czyli nikt nie może mi zamienić się ze mną za mój skarb. Mamy dwie najdroższe jeszcze akcje, mianowicie budowa obozu. Możemy budować obóz w miejscu takim pustym, czyli jak mamy taką pustą polankę, możemy sobie tam zbudować obóz. Ciekawe, nie trzeba tam mieć swojego poszukiwacza, nie musi tam być żadnej mojej kostki. Kosztuje to 5 punktów akcji. Za 5 punktów akcji mogę też, jeżeli mam przewagę na heksie ze świątynią, zrobić coś takiego jak powołanie strażnika świątyni. Czyli tam się napracowaliśmy, odkrywamy, odkrywamy, odkrywamy. Ktoś może mi te punkty, które tutaj się znajdują, chcieć zabrać. Mogę powołać strażnika. Jeżeli mam przewagę, przypominam, ten duży jest wart 3, w tym przypadku mam przewagę, bo mam 4 tutaj jakby kostki, a przeciwnicy mają 2 i 1. Kładę swoją kostkę na taką świątynię, jej nie będzie można rozbudować, ale jakby zaklepuję sobie, to jest moja świątynia i tylko ja z niej będę mógł punktować, nieważne co tutaj będzie się działo. No i skoro powiedziałem już o punktowaniu, no to przejdźmy do tego punktowania. Punktowanie w grze jest czterokrotne. 3 razy jak wyjdzie płytka wulkanu i czwarty raz na sam koniec gry, jak skończą się płytki terenu, z którego możemy dobierać. I w momencie, kiedy dochodzi płytka wulkanu, każdy z graczy dostaje 10 punktów akcji, wykonuje te punkty akcji, liczymy punkty dla niego, potem kolejny gracz wykonuje swoje 10 punktów akcji, liczymy punkty dla niego i na końcu gracz, który wyciągnął tą płytkę, wykonuje swoją akcję z dołożeniem właśnie i tak dalej, i tak dalej. I teraz w jaki sposób się punktuje? No punktuje się w ten sposób, że na każdej heksie, na którym mamy przewagę, dostajemy tyle punktów, ile ma świątynia. Czyli jeżeli mam przewagę, powiedzmy, nie wiem, załóżmy, że czerwony miałby tutaj jeszcze swojego dużego odkrywcę i miałby tutaj, to za tą świątynię dostałby 1 punkt, za tą dostałby 6 punktów i tak sumujemy wszystkie świątynie. Czyli jak widzicie, na początku będzie tych punktów mało w pierwszym punktowaniu i z każdą kolejną fazą gry będzie tych punktów się pojawiało więcej. Oprócz tego będziemy otrzymać punkty za skarby zgodnie z tym, co Wam powiedziałem, czyli jeden skarb, jeden typ skarbu, jeden punkt, dwa takie same skarby, 3 punkty, trzy takie same skarby, punktów 6. Takich międzypunktowań mamy 4. Na koniec gry, znaczy 3, na koniec gry mamy czwarte. Ustalamy, kto zwyciężył i tak właśnie wygląda rozgrywka. Czyli jak widzicie, bardzo prosto. Pociągnij kafelek, umieść go na planszy, następnie wykonaj rozplanuj sobie 7 akcji w taki sposób, że masz na to 10 punktów. Tak sobie je wykombinuj, żeby z tego zdobyć jak najwięcej punktów. Bardzo fajną rzeczą jest to, że gra ma też wariant zaawansowany dla osób, które twierdzą, że jest problem z tym, że dociąg żetonów może być, tych płytek terenu może być dla nich niesprawiedliwy. Wprowadzam tutaj aukcję o te żetony. Powiedzmy, że gramy w 3 osoby, wyciągamy 3 żetony, ujawniamy te 3 żetony i następnie licytujemy się punktami zwycięstwa, kto dany żeton otrzyma. I następnie rozgrywamy już rundę w sposób taki sam, jak przedtem Wam opowiadałem. Także jak widzicie, bardzo proste zasady do nauczenia naprawdę w kilka minut. Gra Tikal od Egmontu. Ja Wam dziękuję za obejrzenie filmiku. Zapraszam Was na kolejny i zachęcam do posłuchania recenzji na znadplanszy.pl. Dzięki i cześć.